Wczoraj wichura, a dziś piękne słońce. Witam Państwa w poniedziałek dwudziestego lipca. Karolina Czereda. Zaczynamy wiadomości regionalne. Dziś w wiadomościach wiatr wyrywał drzewa i zrywał dachy, czyli wichura w Żarach. Konferencja o skutkach niedzielnej nawałnicy. Liczą straty i wypłacają zasiłki oraz Ułańska znowu z przystankami. Nagle pogoda zmieniła się diametralnie. Przez kilkanaście minut nad Żarami w niedzielne popołudnie szalała wichura. Krótko, ale wystarczyło, by zmienić krajobraz miasta. Wiatr wyrywał drzewa z korzeniami, zrywał dachy i siał spustoszenie. Straty są olbrzymie. Połamane drzewa, kilkanaście zniszczonych aut i kilkadziesiąt pozrywanych dachów, zerwane linie energetyczne, zawalone budynki gospodarcze. Nawałnica, szkwał, a niektórzy mówią nawet, że była to trąba powietrzna. Wczoraj po południu w Żarach szalała wichura. Jej skutki usuwane są do dziś i z pewnością jeszcze to potrwa. Na szczęście nikt nie zginął. Strażacy mieli ręce pełne roboty. Powołano sztab kryzysowy. Wszyscy żarscy strażacy zostali postawieni w stan gotowości. Ze skutkami żywiołu walczą również strażacy ochotnicy.
Miałem trochę szczęścia, ponieważ samochód jest cały, tylko szyba poszła, ponieważ kawałek izolatora tutaj z tego słupa, który został złamany, uderzył w szybę i, i szyba jest do wymiany. Ale mam autokasko, mam nadzieję, że mi zwrócą jakoś.
Powalona została brzoza tutaj, tak, tuż tak, przy y, słupie.
Tak, no, sąsiad miał duże, dużo szczęścia, ponieważ on zawsze tutaj stawia samochód, a akurat go nie było. Nie?
Mhm.
A tak.
Czy ta brzoza była do wycięcia zgłaszana?
Była zgłaszana kilkakrotnie przez jedną sąsiadkę, przez tego sąsiada, że zagrożenie stwarza niestety. Jakoś nie wycięto tej brzozy, no i się złamała.
Na ulicy Górnośląskiej wiatr zerwał część dachu jednej z kamienic. Dach uszkodził zaparkowane pod budynkiem samochody.
O, żeby było jak najmniej takich niespodzianek, proszę Państwa, to była chwila, no gdzieś około czternastej trzydzieści byłem na siłowni tutaj w pracy, przyszedłem troszeczkę wcześniej, żeby zabezpieczyć okna. Moment, to było kilka sekund, nagle się uciszyło, szkwał, żeby jak najmniej takich niespodzianek, bo to, to wyglądało tragicznie.
Był strach?
Oj, no pewnie, aż do... To przepraszam, to są emocje, ale wszedłem tam do środka, do, do holu, bo myślałem, że to wszystko pójdzie po szybach.
Pani Jadwiga mieszka w Kunicach w budynku dworca P K P. Drzewa tam łamały się jak zapałki.
No to, to były ułamki sekundy, że poleciało jedno drzewo, lampa poleciała, potem tutaj. Obawiałam się, że poleci mi tutaj na daszek, ale Dzięki po prostu temu, że wiatr inaczej wiał i poleciało w kierunku torów, a nie na mieszkanie. No i tak widać to, co jest tutaj na zewnątrz. Dzisiaj, wczoraj przyjechali, jedno drzewo odcięli i lampę prze, przenieśli, bo lampa sięgała aż na tory, jakby pociąg jechał, to by zahaczył. No dzisiaj przyjechali panowie, drugie drzewo ściągnęli, pocięli i odłożyli na bok.
Na ulicy Grunwaldzkiej silny wiatr wyrwał z korzeniami potężnego dęba. Drzewo spadło na budynek gospodarczy.
Ja tyle pamiętam, że zaczęło, ciemno się zrobiło, zaczęło strasznie wiać. Próbowałam utrzymać okno, żeby je zamknąć, bo miałam uchylone. Nie dawałam rady. Jakoś po czasie mi się udało i poleciałam, bo tutaj akurat mam y, okno od kuchni. Poleciałam i tylko widziałam, jak te drzewo to latało jak zapałka. Normalnie na każdą stronę się wyginało. I po czasie było, tylko się modliłam o to, żeby nie spadło na dom. I było nagle tylko takie całkowite już urwanie tego drzewa, wyrwanie tych korzeni i, i na to pomieszczenie gospodarcze. I nikomu na pewno nic się nie stało.
Nikomu nic się nie stało na szczęście.
Byłam z dziećmi w domu i jakoś nic. Tyle, że dzieci się wystraszyły, ale tak poza tym wszystko w porządku.
Straż przyjechała tutaj na miejsce. Co teraz?
Straż, dzwoniliśmy wczoraj, od godziny piętnastej próbowaliśmy się dodzwonić. Przyjechał pan ze straży i stwierdził, że to nie jest sprawia zagrożenia i że oni się tym jutro zajmą, chyba że coś pilnego będą mieli, no to wtedy przyjadą na pewno, ale nie wiedzą kiedy.
Do usunięcia dębu z budynku gospodarczego przy Grunwaldzkiej strażacy muszą ściągnąć specjalny wysięgnik. Straty pani Marzena szacuje na kilkanaście tysięcy złotych. W budynku znajdował się bowiem sprzęt, kosiarki i materiały zakupione na remont domu. Nie tylko strażacy mają co robić. Żarskie pogotowie udzielało wczoraj pomocy kierowcy autobusu, na którego spadło drzewo. Rannego mężczyznę przewieziono do szpitala. Pomocy ratowników potrzebował również mężczyzna, który w parku przy alei Jana Pawła drugiego oberwał gałęzią. Rowerzysta z urazem barku trafił na S O R. Żarscy strażacy interweniowali wczoraj ponad dziewięćdziesiąt razy. Wczoraj o godzinie dwudziestej w Komendzie Straży Pożarnej w Żarach odbyła się konferencja prasowa o skutkach nawałnicy.
Na godzinę dziewiętnastą pięćdziesiąt mamy zanotowanych już osiemdziesiąt pięć zdarzeń. Są to zdarzenia główne, głównie z wiatrami, które przeszły przez nas, nasz powiat, czyli mamy powalone drzewa, zerwane dachy, w różnym stopniu uszkodzone Poszycie dachowe, jak i uszkodzenia budynków. Co ciekawego, jak Państwo tu wjeżdżali do nas, również w pasie drogowym powalone zostało drzewo, uniemożliwiające, uniemożliwiając nam wyjazd wozów bojowych. Także też jest pewnego rodzaju taka ciekawostka, że również jako służby ratownicze napotykaliśmy trudności w samym wyjeździe. Były powalenia, powalone drzewa, jeżeli chodzi hmm, o miasto Żary. Również na samochody, jak i budynki typu przedszkola, biblioteki, jak i sporo budynków mieszkalnych. Na szczęście, mówię, przy tych zniszczeniach nie mamy ofiary śmiertelnej.
Straż apeluje do mieszkańców o cierpliwość. W pierwszej kolejności usuwane są drzewa zagrażające życiu lub bezpieczeństwu.
I też stosujemy oczywiście gradację. Zagrożenie życia i zdrowia w pierwszej kolejności, natomiast jeżeli jest zagrożenie, może inaczej, uszkodzenie budynku gospodarczego, tak, jest to również ważne zgłoszenie, natomiast będzie obsłużone przez służby ratownicze, przez Straż Pożarną w następnej kolejności. Także tu się zwracamy również o cierpliwość do mieszkańców, żeby te zgłoszenia takie mniej istotne, typu uszkodzenia dachów na budynkach gospodarczych, były zgłaszane nieco później. Nie do każdego konaru, który leży na drodze, powinna jeździć straż pożarna. Jeżeli to jest przy posesji tego mieszkańca, powinien w jakimś stopniu również się poczuć i podejść tak, że w przypadku, gdyby mi się coś stało, żeby pan z pogotowia nie tracił czasu na dojazd do mojego domu. Także dziękujemy ślicznie mieszkańcom powiatu, tych miejscowości, których ten żywioł dotknął, za takie aktywne włączenie się i pomoc chociażby w odrzucaniu tych konarów, po to chociażby, żeby pogotowie Straż Pożarna do większego zdarzenia dojechała.
Ze skutkami wichury do późnych godzin nocnych walczyli nie tylko zawodowcy, ale również kilkudziesięciu strażaków ochotników. Pełne ręce roboty mieli i mają też pracownicy energetyki. Dziś próbują przywrócić prąd w Kunicach. Póki co prognozy są przychylne. Dla naszego regionu nie wydano niepokojących komunikatów dotyczących gwałtownych burz, opadów lub silnych porywów wiatru. Dziś trwa szacowanie strat po wczorajszej wichurze. W samych Żarach wiatr uszkodził dwadzieścia pięć dachów. Wiadomo już, że mieszkańcy, którzy ponieśli straty, mogą starać się o odszkodowania.
Skutki burzy widać doskonale nawet dziś. Urząd Miasta powołał sztab kryzysowy, który podjął działania polegające na współpracy ze służbami ratowniczymi, czyli Strażą Pożarną, Eneą i służbami komunalnymi.
Wczoraj już podjęliśmy pierwsze działania, chcieliśmy być na miejscu z mieszkańcami. Byliśmy praktycznie w większości terenów miasta. Ocenialiśmy tak wczoraj szybko, jakie największe szkody zaistniały. Przede wszystkim chodziło też o koordynację służb, czyli tutaj służby P K O M-u, służby Z W I K u, yy, oczywiście Straż Pożarna, Powiatowa. Yy, wszystkie siły działały, yy, działały w stu procentach, yy, także te skutki w mojej ocenie były dosyć szybko usuwane, czyli chodziło o to, żeby udrożnić wszystkie drogi. Wiadomo, że zaraz po nawałnicy ciężko było się praktycznie przedostać z dzielnicy do dzielnicy, a więc chodziło o to odblokowanie, udrożnienie dróg. Było widać uszkodzone budynki, nieruchome samochody. Z dzisiejszych statystyk wiem, że około dwudziestu pięciu budynków ucierpiało, a więc główna, główne, największe skutki to niestety uszkodzone dachy.
Dziś w ratuszu odbyła się narada ze służbami miejskimi. Skutki wczorajszej nawałnicy usuwają Z W I K, P K O M, MOSRiF i Zakład Gospodarki Mieszkaniowej.
Wszyscy są oczywiście w gotowości, wszystkie siły praktycznie są rzucone na, na usuwanie tych skutków. Też przed chwilą wróciłem z objazdu miasta, no już dzisiaj jest znacznie lepiej, czyli drogi są przejezdne. Służby usuwają głównie zwalone drzewa.
Jeśli na terenie naszej posesji wiatr przewrócił drzewo, najbezpieczniej będzie poczekać na fachową pomoc.
Każdy przypadek jest trochę inny. No, może nie zalecałbym takiej, takiego działania samowolnego, bo wiadomo, że to może być to niebezpieczne też dla, dla samych mieszkańców. No, służby zapewniają mnie, czyli że, że w ciągu dwóch, trzech dni jak gdyby usuną wszystkie jak gdyby kolizje. Także tu jednak bym, jeżeli ktoś chce pomóc, to oczywiście jak najbardziej. Jestem już tu z tego miejsca wdzięczny, ale chciałbym, aby to było koordynowane z, z, ze służbami, które są akurat w danym przypadku na miejscu.
Szkody spowodowane powalonymi drzewami zgłaszać można pisemnie w biurze podawczym Urzędu Miejskiego w Żarach.
Informujemy również, że do Państwa dyspozycji jest cały czas telefon alarmowy Straży Miejskiej, jak również pracownik w Wydziale Infrastruktury Technicznej, pani Jadwiga Kłodnicka, która czeka na Państwa telefony pod numerem sześćdziesiąt osiem czterysta siedemdziesiąt osiemdziesiąt trzy czterdzieści sześć i przypomnę jeszcze numer alarmowy na Straż Miejską dziewięćset osiemdziesiąt sześć.
Rodziny najbardziej poszkodowane podczas wczorajszej wichury mogą starać się o bezzwrotne zasiłki celowe. Wnioski należy składać w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Żarach.
Mamy już zapowiedź premier która obiecała przyznanie takich zasiłków celowych bezzwrotnych dla osób najbardziej poszkodowanych. I tutaj wszystkie sprawy dotyczące tych zasiłków z pomocy społecznej będą kierowane do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Więcej informacji o zasiłkach celowych pod numerem telefonu sześćdziesiąt osiem czterysta siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dwa lub sześćdziesiąt osiem czterysta siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt. Była to jedna z przedwyborczych obietnic burmistrz Danuty Madej. Dziś można już powiedzieć, że została zrealizowana. Przystanki wróciły na Ułańską. Dziś po raz pierwszy po trzyletniej przerwie autobusy odjeżdżały z ulicy Ułańskiej. To właśnie tu przywrócono przystanki autobusowe. Była to przedwyborcza obietnica burmistrz Danuty Madej. Z Ułańskiej rozpoczynają kursy autobusy Żarskiej Komunikacji Miejskiej, kursy do Żagania, Szprotawy i Świętoszowa, obsługiwane przez spółkę Feniks oraz połączenia M Z K z Żagania w kierunku Świętoszowa, Żagania, Olszyńca, Mirostowic Dolnych, Złotnika, Olbrachtowa i Wymiarek. Jak zapewnia ratusz, wiaty przystankowe zostaną zamontowane tu do końca lipca.
Witam, tutaj Tomasz Lisowski, witam widzów telewizji regionalnej. Po burzliwym weekendzie aura dziś trochę się uspokoi. Jaka pogoda czeka nas jutro? Zapraszam na szczegółową prognozę. Pozdrawiam.
Dzień dobry, Władysław Florczak z, z programu telewizyjnego regionalnego, tutaj w Żarach. We wtorek, <laughs> we wtorek niebo będzie słoneczne, momentami zachmurzenie, miejscowa mgła, pojawi się słabe opady deszczu. W Żarach, Szprotawie i Gubinie temperatura będzie wskazywać do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza. Ciśnienie wyniesie tysiąc piętnaście hektopaskali. No, wiatr osiągnie prędkość do trzydziestu czterech kilometrów na godzinę.
We wtorek dwudziestego pierwszego lipca nie zapomnijmy o imieninach Daniela i Wiktora. Z tej okazji życzymy im dużo zdrowia, szczęścia. O i koniec. O. Pozdrawiam widzów telewizji regionalnej. Mateusz Krysowski.
W dzisiejszym serwisie to wszystko. Teraz zapraszam Państwa na magazyn sportowy, a w nim Mistrzostwa Polski Młodziczek w siatkówce plażowej, które rozegrano w Lubsku. Polecam. A ja już dziękuję Państwu za uwagę. Życzę miłego i spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.